Na, na, na.
Na swoim świecie trzysta pięćdziesiąt małych kurczaków. Ty, drugi Siren Head! Wejścia.
Ej, ty to napisałeś na czacie?
Nie, ja nic nie napisałem, ale tu są dwa te. No to chodź tu pod to. Ała. Ginę. O, The Knocker! Siema, idę go zabić.
Szukać.
Co jest? Ty! Nie. Dobra, wychodzimy. Kot, kot.
Ej.
Ej. Ej, zniszczymy, niszcz, niszczymy łóżka w całym domu. Niszczę ci. Zniszczyłem. Gościu, wyłaź mi z domu. Rozumiesz? Wyłaź mi z domu. Nie, ty nie będziesz.
Ej, zobacz, czy taki domek może być.
Czekaj, bo próbuję wyprosić gościa z domu, bo on chce zostać farmerem. O, no możesz iść tam na górę. I... Dobra, czekaj. Zrobiłem ci łóżko. Chodź ten. Gdzie ty jesteś? Bo ty wszędzie te domki stawiasz i w końcu nie wiadomo.
Tutaj, tu.
O! No fajny, powiem ci.
E, No tu będą ogólnie trzy albo cztery łóżka.
Dobra, ja sobie łopatę zrobię. I nowy kilof, bo mi się ten już kończy. Mieczyk mam. A da się zrobić tak w craftingu, że... Bo jak da się tarczę łączyć? Tak, da się. To chyba nawet ex levela nie.
Ej, e, zrób mi, a propos tarczy, to mi zrób, bo straciłem z The Silencem.
Ej no. Eee, dwie... Dwie, dobra. Jesteś nadal na czas. You're still on time. The silence nie...
Masz kołysankę?
Tak.
Ej, oczy się topią.
No czekaj.
Ej, te, te modyfikacje pozmieniały e, dźwięki zombiaków.
O, The Knocker! Siema, idę go zabić.
Pukacz.
Co jest? Ty! Ej, The Knocker! O, o, jestem w lesie. W tymczasowej bazie jestem. Ej, bo The Knocker y, bił przez tarczę.
Miałem tarczę założoną, a on bił przez tarczę. Zburzyłeś, zburzyłeś pół domu?
No i ginę. Zabudowałem.
No brawo. Jest, mam wioskę. Spawn pointa muszę sobie wziąć. Czemu ty, kocie, śpisz na jego łóżku? Dobrze, słuchajcie, także idziemy do kopalni.
Oj.
Cztery ten. Co?
Żelazo.
Ej, noc! Nie wzięliśmy łóżek.
Hehe.
Czemu słyszę, że ktoś za mną idzie? Ej, chodź ten! Chodź pod la... O, lawa pulkę. Robimy portal, czy co?
Możesz.
Żebym tylko... Dobra, na razie robimy obsydian. Czekaj. Czy tu jest lawa? Nie wiem, chyba nie. Nie ma. Czyli teraz muszę to skopać. Budujemy bazę, budujemy bazę. Bo słyszę the, ten, the silence.
To tu chodź.
Czekaj, ja tutaj... Ło, jak tu jest. Ja tutaj mam.
Dobra, to niech każdy sobie zrobi taki mini domek.
Nie, ja chcę z tobą, ja nie chcę sam. Chyba, że, chyba, że robimy połączoną.
Okej, to chodź. Albo no połączmy się.
Słyszę wilkołaka.
To czekaj, ty masz tu.
Czyli w dół muszę się skopać.
No, dwie, e, znaczy
Wilkołak. Dobra, ja już...
dźwięki rozdziel, e, rozdzielanych ubrań.
No dobra. Musimy węgiel znaleźć. Za... Zrób takie okienko. Aha, czy tylko jedno mam wejście?
Mhm.
Dobra. Słyszę takie... Tylko żeby tam się nic nie pojawiło. Villager murmurs? W, e, ten, Siren Head. Jesteś nadal na czasie. Nic nie widzę teraz totalnie. Cicho, nie możemy w ogóle chodzić. Biegniemy po drzewo szybko? Dobra.
Leć, ja cię osłaniam.
Jestem, jest. Mam cztery.
Oczy tam były, oczy tam były.
To chodź. Siren Head!
Bejk.
Dobrze, słuchajcie, a więc jesteśmy w tym. Jesteśmy tutaj w naszej skrzynce. Znaczy, jesteśmy tutaj w naszym... Ej, nie, weź to zakop. Mamy jedno ten, bo ktoś tu może nas usłyszeć przez to albo ten.
Ale nie, patrz. A, dobra, bo ty...
Chowaj się! Słyszałem jakieś... Ko...
Też ten bulkot taki.
Zakopuj się w koblu. Chodź. Zakopuj się. Chodź, zakopimy. Słuchajcie. Dobra. Słuchajcie, jest źle. Słuchajcie jakieś... Siema. Słuchajcie jakieś odgłosy w ogóle. Jesteśmy w jednej kratce. Przed chwilą byliśmy w, dosłownie w willi. Ty czekaj, bo tu coś... Przed chwilą byliśmy w, dosłownie w willi, a teraz siedzimy w kratce jeden na jeden przestraszeni. Weź się przesuń. Przesuń się tam w moją stronę. Bo ja wyjmę...
Uuu.
Co?
Nie no, ten dźwięk mnie wystraszył.
Weź mnie ta... Idź tam, tam. Prosto. Bo ja muszę robić szybką akcję. Bo
Ktoś coś mówi.
ktoś coś... Carley is online. Jesteś online?
Nie, jestem offline.
Słuchaj, jestem przerażony.
To jest dzień czy noc?
Nie wiem, ale chodzi mi, żebyśmy... Patrz, i teraz mamy tutaj takie mini okno. Obramówka, obramówka. Chodź tu, bo tu mamy skrzynię. I w tej skrzyni mamy jeden piksel okna. Widzisz?
A zaraz będzie dzień.
No. Patrzcie, mamy tutaj okno. Jak widzicie, to jest... Musimy... Musisz być najciszej jak możesz. Bo mam obramówkę.
Dobra, bierzmy to i idźmy do kopalni.
Aha. Nie do tej, bo ten... Bo mam obramówkę na razie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby z...
Obramówkę mam.
Ja też. Nie wiem, czy to...
Chodź tu.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby z The Silence chodzić do kopalni. Dobra. Musimy siedzieć cicho. O, o, marionetka. Znaczy ten, usypianka. Znaczy no.
Kołysanka.
No, to, to będzie marionetka.
Jest tu.
Jest tu. Masz nową tarczę, pamiętaj. Bigo, bigo.
Wiem.
Ej, bije mnie, bije mnie. Dawaj. Bigo. Oj, sorry. Go. Dobra. Ja go... Nie bij go z miecza, bo z miecza ty też mnie bijesz. Z siekiery najlepiej.
Nic nie widzę.
Nie.